Więc teraz mamy, każdy z nas ma porażkę gdzieś w swoim portfolio i każdy z nas ma sukcesy. Jakie one są duże? Nie wiem. Jedne i drugie. Jednak doszedłem do wniosku, żeby zacząć pracować z porażką nie tak, jak standardowo się pracuje. Chciałbym i coś, wpadłem na coś, co może lekko moje myślenie zupełnie zrewolucjonizowało, ale to jest coś takiego, co ukrytym tak jakby elementem jest to, że robisz coś bez względu na wynik. Chcecie poznać tą technikę? Bo to jest, to jest zupełnie coś, coś, coś takiego, nad czym teraz bardzo, bardzo mocno pracuję. Zaczęło się od tego, że porażka jako porażka, teraz tak jeszcze chciałbym, żeby każdy z was przyjmował to do siebie na swoim własnym polu. Czyli jak masz coś do zrobienia i myślisz o czymś, że to trzeba zrobić, ale jest odłożona na później, to boisz się porażki. Tak? I o tej porażce mówię dla każdego z was. Nie mówię o swoich, nie mówię o żadnych innych, mówię o twojej własnej. Czyli staraj się linkować to, co mówię, do swoich rzeczy. Może pomoże. Więc porażka sama w sobie, ta w przyszłości, którą ja sobie wyobrażam, boję się tej porażki, nie zrobię kroku do przodu, bo boję się, że mi się nie uda. Boję się, że ktoś mnie wyśmieje, boję się tego, boję się tego, boję się tego. I nie ruszam do przodu, nie ruszam naprzód, chociaż wiem, że tam jest coś, co chcę mieć, ale na drodze stanęło mi coś, co nazywam wizją porażki. I to, co tutaj powstaje nam w głowie, to jest halucynacja. Bo teraz moje pytanie brzmi, czy jak zacznę to robić, to mi się uda? Tak czy nie? Czy jak zacznę to robić, to mi się nie uda? Nie wiadomo. Więc tutaj mamy kierunek skupienia, gdzie to, co z trzech sił, gdzie, na co zwracam uwagę. Oczywiście każdy z nas będzie patrzył na jedno i na drugie. Jednak które ma większe znaczenie dla mnie? Jeszcze nie wiem teraz. Jeżeli jest coś takiego jak porażka, to jest porażka zewnętrzna i porażka wewnętrzna. To jest moje podejście do porażek ostatnio. Więc jeżeli <clears throat> ja chcę coś zrobić, ale tego nie robię, to podjąłem, to mam porażkę jaką? Wewnętrzną, tu, w głowie. Wydawałoby się, że to jest taka bezpieczna, fajna porażka, prawda? Bo przecież nikt nie wie. Tylko ja. Ja mam plan, ja bym chciał to zrobić i nikt nie wie, że się, że się wycofałem. Ma sens dla was? I tu nam się wydaje, że to jest na poziomie emocjonalnym, to jest bardzo luźne, spokojne, każdy tak robi, jest git. Więc pyk, wymówka numer jeden, obojętnie która, no bo dzisiaj sobota, to, to dzisiaj nie. Obojętnie którą wymówkę wybiorę, będzie działać, bo ja już przegrałem. Zanim zrobiłem pierwszy krok, przegrałem. I to jest bardzo często powtarzane w, u ludzi, którzy przychodzą i gdzieś tam pracujemy razem. Więc porażka wewnętrzna, i teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne. Porażka wewnętrzna, to podkreślam dwoma liniami, wydaje się słabszą. Wydaje się słabszą. Czym jest porażka zewnętrzna?
Prawdą. Porażka zewnętrzna jest prawdą. Czyli boję się, że mi się nie uda lub ktoś mi odmówi. Kiedy się dowiem? Jak zapytam. Więc jak nie zapytam, mam porażkę wewnętrzną. Jak zapytam i powie nie, mam porażkę zewnętrzną. I tą prawdziwą. Nie oszukuję nikogo. Przede wszystkim siebie samego. Ma sens dla was? I teraz jeśli mamy porażkę zewnętrzną i wewnętrzną, to mamy dość ciekawą sytuację. Dlatego, że zwróćcie uwagę na jedną rzecz. To jest moje podejście i, i wyszło z tego coś, co jest fajną techniką i technologią na wykorzystanie natychmiast. Jeśli tutaj mamy czas, sorry, no muszę jakiś wykres jeden zrobić, żeby, żeby być taki poważniejszy, nie? A tu mamy intensywność emocji, na przykład negatywnej, to porażka wewnętrzna, wewnętrzna jest na takim niskim poziomie, a tu jest porażka wewnętrzna, a tu jest porażka zewnętrzna. Czyli reagujemy mocno negatywną emocją, kiedy coś nam się nie uda. Ktoś ci powie nie, poszedł mi stąd. To wtedy jest kurczę, ja i źle się z tym czuję, powiedział mi to. Ja już sobie nawet nie wyobrażam, powiedział mi to. Przegrałem, tak? Nie, nie udało się, no naprawdę się nie udało. I to jest, i to jest to tutaj. I to jest na wysokim poziomie emocjonalnym, negatywnych emocji. Porażka wewnętrzna jest na bardzo niskim, dlatego że pomyślę sobie, a podszedłbym tam do tej osoby, nie wiem, wspólny biznes, czy, czy poznać tą osobę, cokolwiek, czy w biznesie, czy w relacjach normalnych, zwyczajnych, prywatnie, obojętnie. Przychodzi ta osoba i ja mówię, kurczę, podszedłbym, ale nie podejdę, bo się boję, że przegram. I to jest wewnętrzna. I teraz, dobra, no poszedł, no co się stało? Nic się nie stało. Jest lepiej, bo przynajmniej nie usłyszałem nie. Ma sens? Tylko pytanie brzmi, co się dzieje długoterminowo? Już wam mówię, co się dzieje. Bardzo prosty schemat. A wygląda tak. Tadam! Im częściej, tam mamy czas, im częściej dostajesz w dupę, naprawdę, tym mniej boli. Im częściej odnosisz porażki zewnętrzne, tym mniej boli. Ma sens? Im częściej wewnętrzne, to tutaj w jakimś momencie w twoim życiu, nie wiem ile lat będziesz mieć, ale w jakimś momencie w twoim życiu zaboli. I to bardzo. Wtedy to jest ten moment, kiedy siedzisz w bujanym fotelu, masz osiemdziesiąt lat i zastanawiasz się, którędy ci życie spieprzyło. Mogłem zrobić to, mogłem zrobić to. Boże, jaki głupi jestem. Jaki ja głupi byłem. Przecież mogłem to wszystko zrobić, mogłem to mieć. Nawet nie spróbowałem. I to jest ból. Rozmawiałem z ludźmi, którzy mają po osiemdziesiąt, po dziewięćdziesiąt lat. Każdy jeden miał jedną rzecz tylko. Gdy mógł cofnąć czas i robić te wszystkie zwariowane rzeczy, których się bałem. To bym chciał. To, to jedyne, co bym chciał. Jak weźmiesz osiemdziesięciolatka, który naprawdę żył pełnią życia i robił, miał porażki takie na maksa, wiesz, zewnętrzne, non-stop, non-stop, to on ci powie, że on jest szczęśliwym człowiekiem. To jest, to jest ciekawe, to jest taki paradoks. On jest szczęśliwym człowiekiem, bo on ni- niczego nie żałuje. I to nie maską, tylko on niczego nie żałuje, bo wszystkiego spróbował.
Spróbował tego, że dostałem w dupę, dostałem w dziób, dostałem tu, dostałem odmowę, dostałem to, dostałem... I skąd bym wiedział? Nigdy bym się nie dowiedział. Ma sens dla was? Jeżeli mamy porażkę wewnętrzną i używamy jej często w czasie, to ona raz, że podnosi nam negatywne emocje później, a dwa, że staje się nawykiem. Czyli jak to się powtórzy kilka razy, to oznacza, że zamieni się w nawyk. I teraz każdą sytuację, która przechodzi koło mnie, każdą jedną będę traktował jako już raz to zrobiłem, drugi raz zrobiłem, dziesiąty raz zrobiłem, dlaczego nie jedenasty? Pa, poszedł. Rozumiemy się? Tak? Ma sens dla was? Au! Jeżeli ma sens, to się cieszę. I teraz tak. Jest bardzo prosty sposób na porażki. Jest tak prosty, że aż banalnie śmieszny. Jeszcze raz, to jest dla mnie bardzo ważne. Olać zaawansowane technologie na chwilę, naprawdę. Zaufajcie mi. Jak się wraca do podstaw, to, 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 to dosłownie jest wow. To jest wow, tylko naprawdę do podstaw. Nie, że słyszałem, nie, że gdzieś tam usłyszałem suchą informację, czy wyczytałem w książce. To się nie liczy. Liczy się to, co jest naprawdę wykorzystane i sprawdzone, doświadczone. Nic innego się nie liczy. Nic innego się nie liczy.